Ostatni pociąg odjechał. Prosimy o opuszczenie terenu stacji.
Nocą metro opuszczają również pociągi, które jadą na zasłużony odpoczynek. Tu w elektrowozowni na Kabatach przechodzą niezbędne przeglądy. Do metra wkracza nocna zmiana.
Napięcie jest wyłączone i możecie wejść w tory.
Wchodzimy w miejsce, które dla warszawiaków, dla przeciętnego człowieka jest nieosiągalne kompletnie.
Tak, tylko dla pracowników metra jest y, dozwolone w momencie przerwy nocnej, kiedy jest wyłączone napięcie.
Gdy napięcia nie ma, torowisko tętni życiem.
W dzień po, po prostu są jazdy pociągów, a w nocy wchodzą służby techniczne i wtedy pracują na torach.
Pracy jest dużo, nikt nie ma tu czasu na nudę.
Począwszy od torowiska, od przytw- przy, przytwierdzenia szyny, od samej szyny.
Czyli od... Czyli co, zdarza się, że są poluzowane?
To znaczy zda- zdarza, zdarza się, że jest pęknięta łapka sprężysta. Mogą być poluzowane śruby na połączeniu szyny prądowej. Po pro...
Coś nam właśnie kapnęło.
No niestety zdarzają, zdarzają się przecie- przecieki. Następnej nocy będzie uszczelnione. Wszystko się zużywa.
Gdyby nie nocna zmiana, która w pocie czoła uszczelnia, szlifuje, dogląda, metro nie przetrwałoby nawet roku. Są też bardziej prozaiczne powody.
To jest y, tak zwany star, samochód na, e, tak, samochód na torach, który służy do e, sprzątania, czyszczenia e, torowiska, podtorza.
Samochód na torach? Czyli po prostu taki duży odkurzacz.
Tak, po prostu taki duży odkurzacz.
Jeśli jego obsługa znajdzie jakąś zgubę na torowisku, można ją następnego dnia odzyskać. Po ciężkiej pracy czas do domu. Kuba Sito, TVN Warszawa.
To najwyżej wyjadą, wyjadą tutaj.